Simplex i Hades to dwa najbardziej znane miejsca na terenie Akademii Ekonomicznej. To właśnie tutaj studenci korzystają z baru szybkiej obsługi oraz punktu ksero. Już niedługo firmy nie będą funkcjonować na uczelni. Wynika to z faktu, iż otrzymały one wypowiedzenia umów dla swej działalności. Budynek, pełniący kiedyś rolę klubu studenckiego, istnieje na terenie Akademii Ekonomicznej od ponad 40 lat. Z historią tego obiektu związane są Simplex i Hades. Niestety w związku z zaistniałą sytuacją firmy będą zmuszone opuścić swą siedzibę do końca czerwca. Właściciele instytucji prezentują odmienne zdanie na ten temat.
Nie domyślam się, zaskoczony nie jestem. Nikt mi tak naprawdę nie powiedział, czy jest jakiś powód, wręcz przeciwnie, dając mi wypowiedzenie, usłyszałem, że wszyscy są ze mnie bardzo zadowoleni. Przenosimy działalność w inne miejsce i działamy dalej, trochę w innym profilu.
Jesteśmy tutaj już od 16-17 lat, prawda? Staramy się zintegrować w jakiś sposób z Akademią, żeby być jakimś takim elementem, prawda, który współdziała tam ze wszystkimi wydziałami, <laughs> ze studentami przede wszystkim, gdzie zawsze priorytet miał student u nas. Prawda? Wszystko jest robione pod potrzeby studenta u nas. I tutaj jestem zaskoczony, to co dużo mówić, ale władze uczelni podejmują takie decyzje, a nie inne, prawda, i na to wpływu nie mam.
Podczas rozmowy z kanclerzem zapytaliśmy o konkretne powody likwidacji instytucji oraz o to, kto zajmie się ich zagospodarowaniem.
Przyczyn takiej decyzji było kilka. Pierwsza to to, że oddaliśmy dwa konkretnie nowe obiekty gastronomiczne w ostatnich latach i kierownictwo uczelni doszło do wniosku, że ich wielkość, ich potencjał zaspokajania potrzeb żywieniowych studentów i pracowników jest na tyle wystarczający, że w zupełności możemy sobie pozwolić na to, żeby gastronomię w klubie Simplex zlikwidować. Poza tym nie spełniała ona podstawowych warunków sanitarno-higienicznych. Druga przyczyna była taka, że doszliśmy do wniosku, że nasz zakład graficzny zlokalizowany w budynku OBR-u powinien być w zasadzie rzecz biorąc jedynym większym obiektem, jedynym większym miejscem, w którym z kolei wykonywana jest produkcja poligraficzna i usługi kserograficzne.
I też nie ukrywam, że społeczność akademicka dość mocno nas naciskała od kilku już lat, żeby tak mocną konkurencję, jaką stanowiła firma Hades, w jakiś sposób wyprowadzić z uczelni. Chcielibyśmy, żeby głos decydujący tutaj mieli studenci oczywiście, no będziemy też chcieli w jakiś sposób doradczy tutaj świadczyć taką swoją rolę, widzieć w ten sposób. Natomiast chcemy, żeby studenci wypowiedzieli się, co tam chcą mieć, a my tylko pewne ramowe wytyczne dajemy, jak my jako kierownictwo uczelni to byśmy widzieli.
Władze uczelni argumentują swą decyzję na wiele sposobów. O zagospodarowaniu budynku zadecyduje samorząd studentów.
Pomysłów jest trochę za dużo. Czego my potrzebujemy i co chcielibyśmy zrobić, to nie podejmować decyzji sami, jako Rada Uczelniana Samorządu Studentów, tylko poprosić o opinię studentów. Prosimy studentów o nadsyłanie swoich propozycji na temat tego, jak widzą zagospodarowanie przestrzeni w budynku Simplexu na adres samorządu studentów, to jest samorząd@aewroc.pl. Jednym z pomysłów jest pozostawienie dzisiejszej funkcji Simplexu. Innym jest przeznaczenie tego bardziej na przestrzeń taką dla studentów, żeby mogli posiedzieć, spędzić czas.
Tak, wiem że o zamknięciu Simplexu, ponieważ było na temat tego spotkanie z samorządem studenckim. Nie wiedziałem co prawda o decyzji, ale było mi wiadome, że taki problem istnieje. Uważam, że to jest dobra decyzja. Powiedzmy, od jakiegoś roku nie stołuję się już w Simplexie, ponieważ uważam, że jakość serwowanych tam potraw nie odpowiada mi po prostu. Myślę, że ten budynek można by zagospodarować, tworząc tam miejsce albo dla organizacji studenckiej, albo lokując tam inny bar.
Jedni odchodzą, drudzy przychodzą. Simplex i Hades znikną z uczelni, pozostanie pusty budynek. Teraz od studentów zależy, co będzie się w nim znajdować, a właściwe zagospodarowanie pomieszczeń leży w naszym wspólnym studenckim interesie. Dla Kampustv Michał Kehle.